Super! Cicho! Cisza!
Tak zwiedziłeś, tak
Nagrywasz już kamery. Super.
Co się stało z naszą klasą, rozrzuciło nas po świecie, przeżyliśmy młodość naszą w Raciborzu, w Aspenwesen. Co się stało z naszą klasą, gdzie dwunastki dawne dzieci, rocznik cały z tamtych czasów, dziś Lucyna łączy w necie, dziś Lucyna łączy w necie. Danka w Gdańsku, jedna z wielu, którym dzieci uczyć każą. Zaś ty, Andrzej, przyjacielu, jak ja jesteś kolejarzem. Krysia z mężem, hen za wodą, lecz odwiedza Polskę przecież. Andrzej czuje się tak młodo, ma tak małe jeszcze dzieci, ma tak małe jeszcze dzieci.
To
W Niemczech od pacjentów Renia, w sieć na forum umknie czasem. Beatka się nie zmienia, potat galerii na grasę. Sylwia z mężem z Portugalii do Europy już przywykła. Basia wnuczką dziś się chwali. W dziadków rolę wejść nam przyszło, w dziadków rolę wejść nam przyszło. Sławek dobry, nasz koleżka, Polskę zwiedził dzięki pracy. Jurek Krzyś i Tadek reszta, w Raciborzu są chłopacy. Dziś spotykam paczkę całą w Nieboczowach na biesiadzie i jak Maria z pewnym trudem rozpoznaje uczniów twarze, rozpoznaje uczniów twarze.
Ciebie. Ale się dopierniczył. Wezmę sobie tą kaszę i zjem. Nie, dziękuję.
Super! Brawo! Ale niemożliwy talent przede wszystkim, nie? Super zdjęcia.
Przez chwilę nie patrzcie na mnie, bo...
Super. No, chodź. Nagram. No razem was nagram ładnie, no.
To było piękne.
Super, piękne, naprawdę piękne. To nam zrobiłeś naprawdę piękny prezent.